Cześć, witajcie, ja jestem Chudy.
A ja jestem najemnik.
I dzisiaj ważny mecz. Oto, kto będzie w finale.
Ligi Mistrzów.
Dokładnie. Barcelona czy Manchester United, Real Madryt czy Inter Mediolan. To wszystko okaże się już za chwilę.
Czyli za pięć minut.
No, możliwe.
Albo za dziesięć.
Tak więc zaczynamy!
Zobaczymy. Tu, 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 tu.
Go!
Neymar.
Wrzutka.
Na kogoś tam. To Mateo.
I jest... To ja? No to dobrze.
Tu, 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 tu.
O! Ronaldo!
Dawaj, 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 podaj, podaj!
Ronaldo!
Niekoniecznie Suareza.
Wiem, nie chciałem Suareza. Podaj Hazarda. Ronaldo!
Gol!
Gol! jeden zero i trzy do jednego w dwumeczu. No to chyba po Barcelonie, nie? Jak myślisz?
To jest właśnie Suarez.
No, Ronaldo strzelił.
No ale Suarez podał.
Oj tam, Herrera miał lepsze podanie, bo od razu minęło brawo. Ostatnie.
Eee, to.
No tak. Dziewiąta bramka Ronaldo w Lidze Mistrzów. I Gareth Bale nie ma bramki z Ronaldo, nie ma bramki.
Gol!
Ach, ach, ach. Ronaldo, Cristiano, strzał, gol! dwa zero. No to po Barcelonie.
No, po prostu.
Ronaldo druga bramka. Spróbujmy na powtórkę. Jak to wpadło? Bo ja sam nie wiem.
Źle się czuję, strzelając i niszcząc mój klub ukochany, ale...
Dobrze. Dobrze.
Przepraszam.
dwa zero. I cztery jeden w dwumeczu. No to wygraliśmy prawdopodobnie.
Przepraszam.
Dziesiąta bramka Ronaldo w Lidze Mistrzów.
Tak?
No. Chyba wyszedł na króla strzelców, wyprzedził tego Lewandowskiego.
No.
No to mamy przewagę psychiczną nad Realem. Podaj.
Mogli nie sprzedawać Ronaldo.
Mogli nie kupować Lewandowskiego.
Właśnie. To już są dwa ich błędy.
Jeszcze Bale'a kupiliśmy od nich.
I to trzy błędy.
I koniec pierwszej połowy, czekaj, nie przewijaj. Bo chcemy zobaczyć, jak tam idzie... Gdzie ten mecz? Nie było meczu?
Nie.
Nie, a, nie grałem w tym samym czasie chyba. Czy nie?
Chyba nie.
Aha, no to możliwe. Jep. Hazard.
Wysuń.
Hazard. Do Ronaldo. Podaj z tył, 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 tył do... A może hat-trick? A może nie.
Aj.
Broni Claudio Bravo. Będzie jeszcze rzut rożny. Wrzucaj. Paul Pogba wrzuca. Gola nie ma. Wow, widziałeś Gustavo? Stanął na głowie. Nie. A, ich lewa, no tak, dobra. Podaj. Dobrze, Suarez. Luis Suarez wyprzedza go Piqué.
Tu, Ronaldo.
I Suarez do Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo nie ma hat-tricka. I
Czterech nas było, wiesz? Żadnego obrońcy tam nie było.
I żaden nie dostał piłki, nie?
No właśnie. Claudio Bravo wygrał wszystko.
Podaj.
Uuu, dobre, Ronaldo. Będzie hat-trick czy nie będzie hat-tricka? I strzał i nie ma hat-tricka.
What the fuck?
Ronaldo niecelnie i koniec meczu, proszę państwa. Manchester United. A, jeszcze nie w finale. A, Schürrle? Zadanie Galvesa?
Okej.
Okej. <laughs> A to jest koniec. I tak nic nie zrobi Schürrle. Schürrle nawet piłki nie dotknie. Dokładnie. Koniec! Manchester United w finale. W końcu mogę to powiedzieć. A. Aha, nie było mecz. Tutaj nadal jest dwa jeden.
Okay. Czyli nie grali.
Nie grali jeszcze. Ale my jesteśmy w finale. To był pierwszy mecz w odcinku, nie?
Mhm.
Okej, kto będzie z nami w finale? I jest to Real Madryt.
Ile wygrał?
Zaraz sprawdzę. W którą stronę mam iść? W tą, dobra. A, za daleko. Dwa jeden.
Aha.
Okej, nie mam pytań. Będzie ciężko, chociaż Real wyprzedał swoich najlepszych zawodników, ale zobaczymy, kogo kupił, nie?
Właśnie. Bale'a już nie mają, Ronaldo też już nie mają.
Czekaj, jak to wygląda? Składem B nie musimy grać chyba, nie? Na razie.
Chcecie grać z Liverpoolem?
Chcemy się grać z Liverpoolem.
Poczekaj, które oni, które, które oni mają miejsce?
Um, czwarte.
Czwarte, okej, dobra.
Gramy.
No.
Dobra, gramy. I The Reds kontra Czerwone Diabły. Już teraz. Na Anfield.
O kurwa, ale zmęczenie.
Wiem, widziałem. Dlatego się tak...
Dobra, chuj.
Dobra. Najwyżej ten, ten, ten. W połowie coś zmienimy, nie?
Problem mają.
Dlatego patrzyłem, jaki jest następny mecz, nie? Mm.
Nie ma się czym przejmować. O kurwa.
Okej. jeden do zera prowadzi Liverpool po bramce Vidala.
Tak.
Tak. O. Oj, i Rakitic, Iwan Rakitic dwa do zera. Liverpool. <laughs> Kurde, ej, trzeba się wziąć do roboty.
A, to jest taki meczyk, wiesz.
Eee, zmęczeni po Lidze Mistrzów, nie? Nieważne.
No.
Więc zrobimy zmiany w połowie.
Podaj.
I koniec pierwszej połowy, po której prowadzi Liverpool aż dwa do zera. Eee, grubo. A my musimy zrobić kilka zmian. Gustavo. Badstuber?
Nie. Herrera. A nie, dobra, on wyjdzie z Hazard.
E... A, Herrera za Pogbę. Chyba że za Bale'a, nie, nie wiem.
Nie.
Bez nikogo na razie. To zaraz, Herrera za Hazarda, no. I w ten sposób. Dobra. Gramy drugą połowę.
Najlepiej, żeby Badstuber był na obronie za kogoś i Januzaj był.
Zaczekaj. O.
No.
Gramy. Stał taki ciota wielki, szeroki. Co ja mam zrobić?
Trzy. Zero.
Ależ brama, kto strzelił? Borini.
Borini.
Okej. Okej, trzy zero prowadzi aż Liverpool, podaj. O kurde, Borini!
Cztery.
cztery zero!
Mówię, za dużo FIFA na dzisiaj.
Ale ej, co oni nam robią? My gramy na, na zawodowców?
Chyba da.
Nie, dobra, to było bez sensu teraz. O, i Borini!
O, prawie pięć, prawie pięć, spokojnie.
Uff, na szczęście. O kurde. Liverpool dominuje. Balotelli wszedł jeszcze.
Tak?
Tak.
Za Boriniego.
Podaj. No.
Ale debile.
Pogbę. O kurde, dobre. Luis Suarez przy piłce.
Strzelaj!
Nic z tego nie poradził sobie Suarez z przyjęciem piłki, no. Nie mógł jej opanować. Ronaldo nie biegnij tam, dobrze. Daniel Sturridge! Nie ma bramki! Nie ma bramki. Wychodzimy, wychodzimy. Chociaż honorową, dawaj.
Patrz na Pogba.
Dobra, widzę. Podanie do Ronaldo w wykonaniu Paula Pogby właśnie. Ronaldo. Psst. Nawet on nie, nawet on nie mógł opanować piłki.
Podaj, podaj! Podaj.
I Ronaldo jest! Bramka honorowa. Chociaż tyle.
Z czego on się tak cieszy? No nie rozumiem.
Z tego, że będzie królem strzelców.
A.
dwudziesta druga.
Dobra.
No dobra. Co prawda przegraliśmy, ale cóż, odpoczynek po Lidze Mistrzów się należał, no nie?
No, nikt nie ma siły.
W kolejnym meczu wygramy, mam nadzieję, bo będziemy go symulować. Ale i tak ligę powinniśmy wygrać, no bez problemu, nie?
Ta. Dawaj Suareza, bo nie masz siły.
Dobra, Ander Herrera. Widzę.
Suareza!
No ale wysuń się, bo jak mam ci podać do tyłu?
Tu! O!
Dobra, o, podaj. Wow.
Po co ja podawałem? No nie. Podaj Pogbę.
Podaj. On nie ma siły. Mignolet.
Zajebiście, Sleeper,
Mówiłem, że nie ma siły. Mówiłem, podaj. I koniec. cztery jeden wygrywa Liverpool.
Oj tam, oj tam.
Na Anfield. Kibice ucieszeni. Grali u siebie. No dobra, no.
Arsenal wygrywa dwa jeden z Hull City.
Aj. Dobra, no mamy... O kurde, trzy punkty przewagi nad Chelsea.
Bieda.
Jest. No, czekaj. Rozwinął się ktoś? Tak może? A może nie.
Uuu, chujowa forma.
Wszyscy w złej formie. Tak, Bale'a nawet. Ronaldo doskonale. osiemdziesiąt... A nie, miał osiemdziesiąt dwa. Ulala. Ulala, niedobrze.
No nie.
Cienko, cienko to widzę. Ale dobra. Symulujemy to? Czy nie?
Tak.
Zawodnik wraca po kontuzji. Sokratis. I mamy kontuzję złapał ktoś.
Tak. Kogo?
Kto? Jones.
Ja pierdolę.
I tak nie jest w formie. Nikt nie jest w formie. Okej. Spoko. Zobacz, tu, tu wchodzi, nie? Mocnym składem symulujemy. Nie? Bo to trzeba wygrać.
Mhm.
Cholera.
Uuu, możemy nie wygrać ligi po raz pierwszy. jeden zero, Bale. Uff. Może mu się forma poprawi w końcu, nie?
Może, może.
I mecz Hull City. szóstego maja już. Zbliża się koniec sezonu. Ronaldo dwie bramki. Przeciwko Hull. Suarez ciągle poduje. Nie mogę z nim. Czekaj, zawodnik wraca po kontuzji. Jones wrócił. Okej. Gustavo ma czerwoną kartkę. Dobra, Jones, gdzie jesteś?
Kurde, co taka forma, no.
O, gdzie jest ten? Za kogo możemy go wpuścić tu?
Zakana.
A, dobra. I Gustavo, Pogba, Herrera.
Za Jonesa.
O, w ten sposób może być.
Aha.
No dobra. I mecz z kim? Ze Stoke. Czekaj, jak wygląda tabela? No ale trzy punkty. Tak, no ale trzy punkty przewagi. Uuu, jest cienko, nie?
Ciężko.
Cienko i ciężko i wszystko w ogóle. I jeden jeden! Punkt przewagi. I mecz z Chelsea.
Uuu.
Wszystko. No.
Fuck. No wszystko zależy od tego meczu.
Mhm. Tak, wszystko zależy od tego meczu. Czy Chelsea, czy Manchester United zwycięży w lidze? Jak myślisz?
Szczerze? Chelsea.
Nie no, to w kolejnym odcinku.
Nie, no chodzi bardziej o formę, nie? O.
No tak, i w kolejnym odcinku koniec już, koniec tego sezonu i zaczniemy sezon już ostatni, który zakończy tą serię.
Trzy.
Prawdopodobnie do pięćdziesiątego odcinka dojdziemy. Puchar Konfederacji! Pam, pam, pam! Jeszcze przed kolejnym sezonem. W jednym odcinku wszystko? Nie, faza grupowa w jednym odcinku. A jeśli wyjdziemy z grupy, to w kolejnym odcinku wiecie co. Dobra, tak więc dziękujemy za uwagę, do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam, cześć.
Narka.